Dzień dobry. Dzisiejszy materiał będzie poświęcony kolejnej wybitnej postaci wywodzącej się z naszego miasta. Z urodzenia krotoszynianin, z wyboru Krakus, kurator Muzeum Narodowego w Krakowie, dyrektor Biblioteki Czartoryskich w Krakowie, zasłużony dla miasta Krakowa, Marian Kusza. Zapraszam na filmik. Marian Kusza urodził się 3 lipca 1915 roku w Krotoszynie w rodzinie Franciszka z zawodu stolarza i Anastazji z domu Minta. Uczęszczał do gimnazjum imienia Hugona Kołłątaja w Krotoszynie, gdzie założył kółko literackie. Szkołę ukończył w roku 1936, po czym studiował na Wydziale Humanistycznym Uniwersytetu Poznańskiego, uzyskując dyplom magistra filozofii z zakresu historii w roku 1946. W czasach gimnazjalnych i uniwersyteckich współpracował z pismami literackimi i naukowymi, publikując prace o pochodzeniu pieśni Bogurodzica i Książę Nikold, ostatni obrońca Obodrytów. W okresie okupacji niemieckiej pracował w spółdzielni rolniczo-handlowej w Krotoszynie i brał udział w tajnym nauczaniu. Od lutego 1945 pracował jako nauczyciel języka polskiego i historii, najpierw w Państwowym Liceum Ogólnokształcącym, a następnie w Państwowym Liceum Handlowym w Krotoszynie, którego był dyrektorem. W latach 1949-1956 pracował na stanowiskach kierowniczych w Wojewódzkiej Szkole Związków Zawodowych w Poznaniu, a od 1952 roku w Centralnej Szkole Kulturalno-Oświatowej Związków Zawodowych w Krakowie. W roku 1956 Marian Kusza został mianowany kierownikiem Wydziału Kultury i Sztuki Prezydium Rady Narodowej Miasta Krakowa. W tym okresie z jego inspiracji podjęto m.in. generalny remont krakowskich sukiennic. Zaadaptowano budynki poklasztorne na cele Muzeum Archeologicznego, zakończono budowę gmachu Biblioteki Czartoryskich, przywrócono na Wawelu pomnik Tadeusza Kościuszki oraz wyremontowano Pałac Krzysztofory dla Teatru Tadeusza Kantora. Restytuował także Teatr Rapsodyczny, w którym częstym gościem był metropolita krakowski, ksiądz biskup Karol Wojtyła. W 1961 roku został mianowany wicedyrektorem Muzeum Historycznego Miasta Krakowa, a później kustoszem i kuratorem Muzeum Narodowego. Od roku 1964 do przejścia na emeryturę w roku 1987 był kierownikiem Biblioteki Książąt Czartoryskich oraz działu naukowo-oświatowego Muzeum Narodowego w Krakowie. Ponadto pełnił też funkcję prezesa Towarzystwa Przyjaciół Muzeum Narodowego i przewodniczącego Zarządu Okręgowego Związku Pracowników Kultury i Sztuki w Krakowie, będąc przy okazji członkiem prezydium Zarządu Głównego tegoż związku w Warszawie.
W roku 2000 nakładem Towarzystwa Miłośników i Badaczy Ziemi Krotoszyńskiej oraz Liceum Ogólnokształcącego imienia Hugona Kołłątaja w Krotoszynie przy wsparciu finansowym wielu osób wydano drukiem pracę magisterską Mariana Kuszy pod tytułem Dzieje Gimnazjum Krotoszyńskiego 1836-1946. Za zasługi dla miasta Krakowa, polskiego muzealnictwa oraz za działalność społeczną Marian Kusza był wielokrotnie wyróżniany wysokimi odznaczeniami państwowymi i resortowymi, m.in. Złotym Krzyżem Zasługi, Krzyżem Kawalerskim i Oficerskim Orderu Odrodzenia Polski, Medalem Komisji Edukacji Narodowej. Marian Kusza zmarł 11 stycznia 1916 roku w Krakowie i został pochowany na cmentarzu Kraków-Batowice przy ulicy Powstańców. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Jak zwykle w tego typu materiałach polecam naszą publikację, w której można znaleźć również biogram Mariana Kuszy, ale także wielu innych ciekawych postaci związanych z naszym miastem. Jeszcze raz dziękuję i zapraszam na kolejny materiał, jak zwykle w samo południe w przyszłym tygodniu we wtorek. Do zobaczenia, wszystkiego dobrego.